I panu, panie Janie, dziękuję też.
Nie widziałem.
A mogę i panu, jak ma pan internet. Bardzo proszę.
Daniel, panie Danielu, ja bym pana prosił, żeby pan...
Państwa bardzo proszę już powoli
Słabo coś.
Bardzo.
Janek, uśmiech. Janek, uśmiech.
To do gazety będzie.
Twórców Domu Wydawniczego Rafael oraz Film Open Group. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za przybycie na pokaz filmu Krzyż, który jest kontynuacją Solidarnych 2010. Możemy zaczynać.
Poproszę pani dane osobowe. Pani nazwisko.
Jesteśmy tutaj, bo pamiętamy o nich. Jeszcze nas boli ta śmierć.
Działania rządu, a raczej może zaniechania, sprawiają, że nie wierzę w suwerenność państwa polskiego.
Chciałem powiedzieć, że w 2007 roku zagłosowałem na Platformę. I czym to, chciałem wytłumaczyć, czym to było spowodowane.
Apelujemy do wszystkich biskupów w Polsce. Brońcie krzyża! Chcą podzielić naród polski. Twierdzą, że ludzie, którzy bronią krzyż, to są oszołomy. Nieprawda. To są Polacy, którzy chcą żyć w wolnym, wolnym i demokratycznym kraju.
Zabierają krzyż!
Zabierają krzyż! Zobaczcie ludzie! Brońcie krzyża! Brońcie krzyża!
Na razie tutaj stanowię grupę postać.
Pani Ewo, czy możemy prosić na chwilkę? Pani Ewo, zapraszam. I jeszcze raz, proszę Państwa, brawa dla pani Ewy Stankiewicz. Brawa dla twórców filmu. 1, 2.
Jeśli są ludzie z ekipy, to zapraszamy. Krzysiek Krzysiuciak, Łukasz Rydzewski. Zapraszamy tutaj, stańcie obok nas.
Jeszcze raz brawa.
Elegancka uroczystość i kwiaty z powodu właściwie bardzo takich wydarzeń, które w Polsce nie powinny miały mieć miejsca i Państwa obecność tutaj daje nadzieję, że może wspólnie przeciwstawimy się temu, co wydaje mi się, że pokazuje ten film, czyli rodzenia się totalitaryzmu w Polsce, wykluczenia całej grupy społecznej, wolność przekonań, na wolną debatę publiczną, dyskusję, na różnorodność poglądów. W Polsce dzisiaj nie ma na to miejsca. Jest brutalna walka polityczna, wykluczanie połowy Polski ze względu na poglądy, na przekonania patriotyczno-prawicowe. I kręcąc pierwszą część Solidarnych 2010 i spotkana na ulicy kobieta powiedziała, że coś takiego, że teraz wiem, że trzeba reagować, kiedy ludziom dzieje się krzywda. I gdzieś ten wysiłek, te tygodnie spędzone pod krzyżem, później te tygodnie montażu, to były pod wpływem tej kobiety, że trzeba reagować, kiedy ludziom dzieje się krzywda, ponieważ brak reakcji jest przyzwoleniem na zło. I dziękuję Państwu bardzo tutaj za obecność.
Ja bardzo serdecznie podziękować za to, że powstał film potrzebny, za film, który zostaje właśnie jedynym świadectwem z tego okresu, ale przede wszystkim, że jest to świetny dokument. To jest po prostu klasowy, na poziomie światowym dokument. I to jest ogromna i właściwie przeważająca zasługa Ewy. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i gratuluję.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.
A i właśnie, i bardzo dziękuję i wyrażam wielki szacunek Państwu, którzy byliście pod krzyżem, którzy byliście lżeni, z których szydzono, pokazywano was w krzywym zwierciadle. Wyrażam wam wielki szacunek i bardzo wam dziękuję. I ten wysiłek jest również dla was. Po to, żeby odpłatnie.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Raz jeszcze brawa dla wszystkich twórców filmu "Krzyż".
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Tego filmu Państwo nie zobaczą w telewizji. Wszyscy chętni, którzy są zainteresowani nabyciem, mogą kupić film.
Proszę podejść, ja panu proszę. Proszę uprzejmie.